Mikołaj, możesz w końcu powiedzieć, że nareszcie jesteś bramkarzem Bruk-Bet Termalica Nieciecza?
Tak, cieszę się bardzo z tego powodu, ponieważ długo pracowałem na to, żeby w końcu znaleźć swój pierwszy profesjonalny klub w swojej karierze, przygodzie.
Dla ciebie nowy klub to żadna zagadka, żadna niespodzianka. Trenowałeś z nim.
Tak, byłem na obozie razem z Termalicą w Turcji i myślę, że swoją pracą zapracowałem sobie na dobrą opinię trenerów i dlatego tu jestem.
Co możesz powiedzieć o nowych kolegach?
Atmosfera w szatni jest bardzo dobra, koledzy mnie bardzo dobrze przyjęli. Nie ma na co narzekać, wszystko jest super.
Do Słoni przychodzisz jako młody zawodnik, ale wiesz, że czeka cię na pewno trudna rywalizacja o pozycję bramkarską.
Tak, rywalizacja jest nieodzowną częścią piłki nożnej. Ja jako młody bramkarz muszę pracować 10 razy bardziej, żeby przekonać do siebie trenerów i to będę robił.
Jak do tej pory wyglądała twoja kariera piłkarska?
Zaczynałem w Radomiaku Radom, potem w wieku 16 lat przeniosłem się do Escoli Varsovia, no i aktualnie jestem zawodnikiem Bruk-Bet Termalica Nieciecza.
Nowych kolegów z szatni warto zapytać o wzorce, autorytety. Czy masz jakiegoś bramkarza, na którym się wzorujesz?
Myślę, że takim bramkarzem jest Manuel Neuer, ponieważ mimo wieku dalej imponuje swoimi umiejętnościami i jest na topie od wielu, wielu lat.
Pozycja Termaliki w tabeli nie jest najlepsza. Jak myślisz, czy drużyna zrealizuje swój cel i awansuje do Ekstraklasy?
Myślę, że tak, ponieważ wszyscy na to ciężko pracują i na koniec sezonu myślę, że osiągniemy razem nasz upragniony cel.